Cześć, tu Asia. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak zrobić pudełko na kartkę. To jest kartka wielkości trzynaście i pół na trzynaście i pół i zrobimy sobie do niej pudełeczko. To oczywiście jeszcze nie jest ozdobiona kartka, ale już Wam pokażę, jak, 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 jak to wykonać. Będziemy potrzebować do takiej właśnie kartki, będziemy potrzebować arkusz papieru skrapowego trzydzieści na trzydzieści i mam też tutaj kartkę z bloku A trzy. To jest z bloku technicznego, ale o podwyższonej gramaturze dwieście czterdzieści gram. Dlaczego A trzy? Dlatego, że te wymiary, które będziemy potrzebować, no one wykraczają poza wymiar A cztery. Także będziemy potrzebować dwa takie arkusze. Ten skrapowy będzie wieczkiem, a ten biały będzie dołem. I teraz, i tak, no jeszcze będziemy potrzebować tablicę. Oczywiście, jeżeli ktoś ma tablicę, może się posiłkować linijką, no ale ja Wam pokażę tutaj, jak ja to robię na tablicy. I tak, przede wszystkim musimy sobie odmierzyć tutaj nasze wymiary. I właśnie to jest bardzo ważne, żeby tutaj nam wszystko idealnie grało, to muszą być te wszystkie wymiary idealnie. A że ja nie, nie wierzę trymerom, także mm, odmierzymy sobie właśnie tablicę. To jest taki trik, który ja podpatrzyłam u Natalki Prowaski. I teraz tak, potrzebujemy z tego białego papieru, który będzie naszym dołem, potrzebujemy kwadrat o bokach dziesięć i pół cala na dziesięć i pół cala. Czyli ja sobie tutaj na dziesięć i pół cala biguję. I tu też na dziesięć i pół, ups, na dziesięć i pół cala. Yy, I to sobie odkroimy, ale zanim to, to jeszcze weźmiemy sobie górę. I górę też sobie zabigujemy, tylko tym razem na dziewięć i pięć ósmych. I tutaj też będzie dziewięć i pięć ósmych. I wszystko, co poza kwadratem, sobie tutaj odcinamy. Ja już tutaj sobie przycięłam nasz papier. I tutaj sobie sprawdzimy, ta nasza góra będzie miała dwadzieścia cztery i cztery centymetra, widać, dwadzieścia cztery i cztery. Natomiast, natomiast tutaj ten bok ma dwadzieścia sześć i sześć. I teraz kolejny raz wyciągamy bigownicę Moja bigownica to jest bigownica Marty Stuart. I teraz tak, na początek zrobimy sobie dół. Na dole będziemy bigować na jeden i jedna czwarta cala i na dwa i pół. I teraz dziewięćdziesiąt stopni, jeden, jedna czwarta, dwa i pół i tak też kolejne dwa boki. Bierzemy sobie teraz tutaj naszą, y, nasz papier na, na wieczko i tutaj będziemy bigować na jeden i na dwa. jeden i dwa i tak samo dziewięćdziesiąt stopni, jeden, dwa. Tutaj mniej więcej ta wysokość to będzie dwa i pół centymetra, natomiast dołu to będą trzy centymetry. Dzięki temu to nam się tam nie będzie za bardzo na siebie nachodziło. No jeżeli chodzi o bigownicę, to jest tyle. Teraz potrzebujemy nożyczki. I teraz co robimy? Potrzebujemy sobie tutaj wyciąć, zostawić takie skrzydełka i zostawić tutaj tylko te boki. Także już Wam pokazuję, jak to robimy. Tutaj sobie wycinamy, będziemy ciąć, czy to widać? Tutaj po tej linii, tak? Czyli nie tniemy sobie środkiem tutaj tego biga, tylko tniemy sobie tutaj na zewnątrz. I teraz musimy sobie jakby w tym miejscu ten big po prostu, to bigowanie wyciąć. Tak, czyli tutaj po jednej krawędzi, po drugiej krawędzi i to sobie, to sobie wyciągamy. Tutaj tam zostało w drugą stronę i to obcinamy. I teraz obcinamy sobie to, co mamy tutaj, dotąd, czyli tak, żeby nam została tylko ta część, czyli tą wycinamy też. I też wycinamy cały czas tak, żeby ten całe, całe bigowanie, tutaj tą krawędź bigowania całą wyciąć. I tak to wygląda. I teraz musi nam powstać tak, że musimy mieć tu to skrzydełko, tu i tu. Czyli tutaj te, tutaj te narożniki będziemy wycinać. I będziemy wycinać to tak samo tutaj i tak samo tam. Jeszcze jedno Wam pokażę. Czyli tak, jeżeli tutaj mamy to skrzydełko, to będziemy musieć tutaj to skrzydełko. Czyli będziemy tutaj robić, tu w tym miejscu będziemy wycinać. Tak, czyli tutaj wycinamy Tutaj wycinamy. To, co nam tutaj zostało, to sobie chowamy do środeczka i wycinamy. I teraz wycinamy sobie całe to. Wycinamy sobie całe to. I już widać, jak nam tutaj mniej więcej powstaje. No i tutaj potrzebujemy u góry też lustrzane odbicie. Także jeżeli tutaj mamy to skrzydełko, to to skrzydełko będzie też tutaj w tą stronę. Także tutaj sobie wycinamy. Wycinamy, wycinamy. Chowamy. Druga strona ciach. Tutaj odetniemy to. Odcinamy tutaj. I ostatnie odcinamy to. Wycinamy tu. Wycinamy tu. I właściwie bazę mamy gotową. Tak powinna wyglądać baza. Ja sobie też tak identycznie w taki sam sposób przygotuję tą bazę na dół i zaraz do Was wrócę. Ja już mam tutaj przycięte. Bierzemy sobie kogoś do bigowania, bądź jakiś, bądź długopis, coś innego. Czy możemy tutaj sobie pozaginać te wszystkie rogi. Dzięki temu, że tutaj mamy te skrzydełka, to nam się tutaj wszystko fajnie sklei. A dzięki temu, że mamy tutaj te podwójne ścianki, to yy, tutaj nam się to schowa, to łączenie. I dodatkowo nam też wzmocni klejenie. Także dzięki temu to wszystko będzie troszkę trwa-, trwalsze i myślę, że tak będzie bardziej elegancko wyglądać. I tak samo góra. Ja tutaj będę y, używać y, kleju w taśmie, bo on moim zdaniem jest najlepszy. I tutaj na te skrzydełka nanosimy sobie, nanosimy sobie taśmę w kleju. To jest ten klej z Biedronki. On się dobrze klei, także on całkowicie wystarcza. I teraz oczywiście można będzie też tutaj użyć taśmy dwustronnej. Nie polecam kleju, bo klej to, wiecie, no długo będzie po prostu to wiązało. I teraz tutaj staramy się jak najbardziej dokładnie to przykleić. I tak dokładnie przyklejamy sobie z wszystkich czterech stron. I teraz tutaj, gdzie mamy tutaj te skrzydełka, to tą część będziemy przyklejać pierwszą i dzięki temu ona nam to troszeczkę wzmocni. Zamykamy. Tutaj możemy sobie jeszcze czymś przejechać, żeby to nam mocno się skleiło. Bierzemy też tutaj. I jak już te nasze skrzydełka mamy schowane, to teraz wklejamy sobie te dwie. I w taki sam sposób będziemy sklejać też tą, też ten nasz dół. To mamy wieczko, a jeszcze teraz skleimy sobie dół. I dzięki temu, że mamy te podwójne ścianki, to to wszystko widzicie, ładnie to jest pochowane. Wygląda to ładnie i elegancko. Dobra, to ja sklejam dół i zaraz wracam. Dół już mam sklejony, tak samo jak na górze. Tutaj wszystko jest pochowane. Możemy sobie to jeszcze przejechać kością, żeby to wszystko się ładnie tutaj poprzyklejało. I chwila prawdy. Zamykamy nasze pudełeczko. I tak to będzie wyglądać. Jeszcze weźmiemy kartkę. To jest kartka trzynaście i pół na trzynaście i pół. Tutaj sobie jeszcze zmierzymy. Mamy, o, proszę bardzo, trzynaście i pół. I ta kartka wchodzi tutaj. Ona jest tak specjalnie zrobiona, że ona tutaj nie ma za dużo luzu, bo też nie ma po co. I wkładamy sobie. I tak to wygląda. Tak jak widać, ten spód jest troszeczkę wyższy niż, niż góra, żeby też łatwiej to się wyciągało. Tutaj można oczywiście sobie jeszcze zawiązać jakąś wstążeczkę, ale też niekoniecznie. Można tą górę jakoś ozdobić. I tak to wygląda. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!